з Nasz chor w parafii w Poznaniu, de ruchowodzicie Jelisaweta nasza, ta prekrasna dziewuszka, tak? chorą, będą pieć kalatki, rozdzielają radość w naszym chramie. Teraz odbędzie się koncert kolęd w parafii św. Mikołaja w Poznaniu. Kto jest cierpliwy, radujmy się wszyscy razem. Zapraszamy w Nie boi zemlja, nie boi zemlja, Então... Tá. Do you? Vamos, vamos. Благодаря для нашого хору, спаси Господи, вам радостно, святкуємо, Христос Його!